Jesteśmy dzisiaj w mieszkaniu, w którym właśnie kończymy realizację. Jest ono dosyć nietypowe, bo zostało połączone z dwóch, czyli tutaj było jedno mieszkanie, tam za ścianą było drugie. Wyburzyliśmy tą ścianę, zrobiliśmy jedną większą przestrzeń dopasowaną do potrzeb klienta. No i tak się to prezentuje. Mieszkanie jest w pakiecie premium, czyli jest to nasz taki jeden z podstawowych pakietów. Zostało doposażone o meble na zamówienie i oświetlenie. Tak się prezentuje, za chwilę Wam pokażę poszczególne pomieszczenia. Pierwszym pomieszczeniem jest hall. W tym mieszkaniu nie jest on duży, ale zmieściło się wszystko, co jest potrzebne. Czyli mamy troszkę zabudowy takiej otwartej na odłożenie kluczy, torebki i mamy szafę garderobianą, gdzie możemy sobie powiesić okrycia wierzchnie. Tutaj akurat wyposażyliśmy hol w meble na zamówienie i jest to szafa taka z frontami lakierowanymi i jest też moduł z frontami laminowanymi. Tak to się prezentuje, dwa kolory, szary, biały, bardzo prosto i funkcjonalnie. Pokażę Wam teraz łazienkę gościnną. Jest zaraz przy wejściu. E, łazienka jest bardzo prosta, e, monokolorystyczna, trzy rodzaje kafli. E, na wejściu mamy taki bardziej ciemniejszy akcent w postaci ciemnych kafli. E, bardzo fajny patent na e, prysznic typu walk-in, czyli nie mamy zamykanej kabiny, tylko jedna stała szyba z odpływem liniowym w kaflach. To jest też e, bardzo praktyczne rozwiązanie. No i tak naprawdę pozostałe elementy to jest szafka umywalkowa, lustro, toaleta, wszystko co powinno się mieścić to tam jest, ale wygląda schludnie i elegancko. Kolejne pomieszczenie to gabinet, który pełni też funkcję pokoju gościnnego. Wydzieliliśmy go drzwiami przesuwnymi po to, żeby można było go zamknąć i mieć trochę więcej intymności, ale jednocześnie mieć możliwość zachowania takiej przestrzeni otwartej open space'u. Tak to wygląda. Klienci bardzo dużo czytają, stąd te półki otwarte. Tutaj też będzie biurko do pracy. No i najważniejsze, żeby zmieściło się łóżko właśnie takie gościnne, rozkładane. Całość jest troszkę ciemniejsza niż w pozostałej części mieszkania, po to, żeby właśnie nadać charakteru i takiego bardziej, bardziej intymnego klimatu. Salon z kuchnią. Tutaj będzie stał stół okrągły, tak na środku. Z tej strony będzie bardziej taka przestrzeń wypoczynkowa. No i serce każdego domu, czyli kuchnia. Tu staraliśmy się wykorzystać maksymalnie przestrzeń, jaką dysponowaliśmy w tym mieszkaniu. Także niezbyt dużo przestrzeni do przechowywania, ale jednak wszystko się mieści to, co powinno być. Też proste kolory szarości, troszkę pastelowych odcieni, fronty lakierowane połączone z drewnopodobnymi. Wysoka zabudowa do sufitu, po to, żeby właśnie maksymalnie wykorzystać przestrzeń do przechowywania. Projektując kuchnię, zaczynamy od układu funkcjonalnego, czyli rozplanowania ergonomicznego sprzętu. Czyli najpierw mamy blat roboczy, czyli miejsce do odłożenia, później zlew, później znowu trochę blatu roboczego, płyta i lodówka. To wszystko musi się zamykać w takich odległościach między sobą, żeby było nam wygodnie poruszać się między tymi sprzętami. Jak już mamy zaplanowaną funkcjonalność, to przechodzimy do materiałów i kolorystyki.
E, tutaj zdecydowaliśmy się na fronty lakierowane, matowe, to jest bardzo ważne, bo te matowe są zdecydowanie praktyczniejsze, nie widać tak wszystkich paluchów. Do tego są elementy właśnie w postaci ciepłego drewna i uzupełnione bielą, czernią, wszystko ładnie, spójnie wygląda. Do frontów musimy dobrać sposób otwierania. Przy lakierach bardzo praktycznym rozwiązaniem są fronty frezowane, e, czyli mamy takie podcięcie, które łapiąc, za które łapiąc możemy sobie otworzyć szafkę. Funkcjonalny blat roboczy to jest jedna z ważniejszych rzeczy w kuchni, ponieważ tam dzieje się naprawdę dużo. Polecamy Wam blaty z konglomeratu kwarcowego, ponieważ są bardzo odporne na zarysowania, na uszkodzenia mechaniczne. Można na nich nawet kroić. Bardzo też estetycznie wyglądają. Dużą ich zaletą jest też to, że możemy pod nie podwiesić sobie zlew. Wtedy nie mamy takiego nieestetycznego wykończenia silikonu od góry, tylko mamy jedną gładką powierzchnię, którą się bardzo łatwo myje i czyści. Jak już sobie taki zlew podwiesimy, to pytanie, w jaki sposób zrobić ociekacz. Możemy go zrobić i schować w szafce, ale możemy zrobić też w tym blacie z konglomeratu taki frez, na którym jak odłożymy sobie jakieś naczynia, to cała ta wilgoć nam spłynie do zlewu. Jest to też bardzo funkcjonalne, estetyczne, a dodatkowo nie zabiera nam tej przestrzeni roboczej. Strefę zmywania wyposażyliśmy w zlew ceramiczny, podwieszany i do tego mamy baterię z wyciąganą wylewką. Jest to naprawdę fajne i wygodne rozwiązanie. Bardzo często w kuchni znajduje się szafka narożna, czyli ta przestrzeń, którą bardzo z której bardzo trudno się korzysta. Tutaj też jest takie miejsce i wyposażyliśmy ją w szafkę, tak zwaną nerkę, czyli mamy dostęp do, do tego modułu narożnego w taki sposób, że wyjeżdża nam sobie ten mechanizm cały, tam możemy sobie pomieścić różne garnki, miski, nie tracimy przestrzeni do przechowywania. Oprócz oświetlenia ogólnego bardzo ważne jest podświetlenie blatu roboczego i tu najczęściej stosujemy takie rozwiązanie, że robimy oświetlenie LEDowe, podszafkowe, ponieważ ono jest dyskretne, bardzo fajnie podświetla właśnie nam tą przestrzeń roboczą i można je dodatkowo włączyć nie za każdym razem, jak używamy kuchni. W przypadku aneksu kuchennego bardzo ważne jest połączenie przestrzeni kuchennej z salonową, żeby to ładnie i spójnie wyglądało. I tutaj właśnie mamy zastosowane takie rozwiązanie, że meble kuchenne przechodzą nam płynnie w zabudowę salonową yy, i tworzą jedną całość. Za tymi drzwiami znajduje się sypialnia, chodźcie zobaczyć, jak wygląda. Główna sypialnia klientów, yy, wyposażona w szafkę R T V, czyli tutaj będzie telewizor. Cały mebel jest tak pomyślany, że właśnie jest miejsce na telewizor, na sprzęty R T V i jakieś dodatkowe szuflady i szafki do przechowywania, no, no takie typowe rzeczy, które w sypialni powinny się znaleźć. E, tutaj po drugiej stronie będzie łóżko i szafki nocne i z sypialni przechodzimy do prywatnej garderoby i do łazienki.
Łazienka prywatna klientów. E, tutaj dla rozbicia troszkę tych szarości i urozmaicenia zdecydowaliśmy się na kafle takie bardziej rude, e, i też odcienie zieleni. E, całość jest e, dosyć neutralna, troszkę ciemniejsza właśnie niż te przestrzenie otwarte. E, bardzo dużo przechowywania, ponieważ cała ściana właśnie tutaj przy zabudowie z geberitem jest w postaci zabudowy meblowej. Z fajnych rozwiązań niski geberit, czyli tam, gdzie potrzebujemy też więcej przestrzeni do przechowywania bądź zrobienia jakiejś półki nad geberitem, właśnie można zastosować niższy geberit, tam mamy tą przestrzeń taką dodatkową na postawienie czegoś. W tej łazience zdecydowaliśmy się też na wymianę grzejnika, bo był to taki typowy duży grzejnik biały deweloperski. Teraz jest bardziej delikatniejszy, elegancki, szary, czyli taki, który bardziej wtapia się właśnie w kolor kafli. Bardzo często w łazienkach stosujemy takie rozwiązanie, że wklejamy lustro w kafle. To nam optycznie bardzo powiększa przestrzeń, jest dosyć eleganckim rozwiązaniem i takim minimalistycznym. Szczególnie właśnie do tych wnętrz takich neutralnych się sprawdza, kiedy nie, nie, nie chcemy zastosować zbyt dużo elementów dekoracyjnych. To już wszystkie pomieszczenia. Z racji tego, że mieszkanie zostało zrobione z dwóch kawalerek, to dla nas największym wyzwaniem było zaplanowanie odpowiedniego układu funkcjonalnego, tak żeby każde pomieszczenie dobrze spełniło swoją funkcję. Dajcie znać, czy Wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.